O, zobaczcie, jak to wygląda. Wieje jest okrutnie. Takie kolejny. Siatka się wywraca. Wysypuję kurom ziarno z tych pojemników na ziemię, bo zrywa te góry, te dekielki. I tak jest wszystko mokre, więc kury sobie poradzą z ziemi. No, dobrze, że mam jakiś traktor tutaj większy. Przestało padać, jutro ma nie padać, więc myślę, że stąd po prostu uciekniemy. Nie ma sensu się pchać dalej. Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Po wielu perypetiach związanych z przestawianiem kur wylądowaliśmy na polu, na międzyplonie ozimym, czyli żytokrzyca zwykłą w tym wypadku. A no pokażę Wam, mam jakiś tam materiał nagrany z tego, co się działo, więc sobie zobaczycie w dalszej części filmu, jak to walczyliśmy z pogodą i próbowaliśmy różnych wariantów. No i znaczy niestety, no dobrze, że tutaj wylądowaliśmy, bo jesteśmy na naszym polu i zamykamy w pewnym sensie obieg materii w gospodarstwie. Natomiast no jest to kawałek, tam widać wieżę, no tam jest wioska. Jest to w linii prostej od mojego domu jakieś pewnie ze 2, może nawet 3 kilometry. Nie no, 3 nie, 2,5, no nieważne. Jest kawałek. Kurki są w szczerym polu, ale bardzo zadowolony. Dzisiaj fajna pogoda, przestało wiać. Na szczęście. Na tym polu kiedyś już stały kury po drugiej stronie i wtedy wóz się wywrócił. Wiatry wieją najczęściej od południowego zachodu lub od zachodu. Więc teraz po prostu ustawiliśmy się wzdłuż do tych wiatrów ewentualnych. No i od tamtej pory też koła są z tyłu szerzej ustawione, więc nie ma problemu. Także tak, po tych perypetiach, które sobie tam zobaczycie w jakimś tam krótkim materiale, jesteśmy tutaj na polu. Będziemy się przesuwać wzdłuż drogi. To jest poprzeczka. Pole w ten sposób uprawiam, jest dłużej. To jest poprzeczka wzdłuż drogi. Także tam do tej góreczki z powrotem będziemy się tutaj przemieszczać. No i tyle. Taki jest plan. Także kurki mają się dobrze. Działamy sobie dalej.
No i jesteśmy drugiego dnia, warunki się poprawiły. Nawet na tym polu co stały kurki, to nie było problemu, wyjechaliśmy. Także woda u nas z racji tego, że gleby są przepuszczalne, to bardzo szybko ucieka, no pomijam drogę oczywiście. Także tutaj też bardzo fajne warunki na pastwisku. Także otworzyłem sobie już tutaj tą przestrzeń i wjeżdża wóz, puszczamy kury. Jak widzicie, tutaj też nie jest kolorowo. Także zobaczymy tak naprawdę, co będziemy dalej robić, ponieważ no nie chciałbym zniszczyć pastwiska na pewno. O Jezu, to się ciężko otwiera, czekajcie. Tak to jest, jak trzeba pracować i nagrywać. Wracam do Was za chwilę.
Check it. Check it. Check it out. Check, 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 check it out. Check.
Pokażę Wam jeszcze tutaj troszkę, udoskonalam karmnik. Wycinam dwa takie symetrycznie po jednej i po drugiej stronie takie poszerzenia. Ze względu na to, że używam własnej śruty zbożowej, to jest dużo owsa, czasami orkiszu w łusce i to się nie obsypuje zbyt dobrze, więc wycinam takie kanały, żeby to po prostu lepiej sobie zlatywało. Wieje okrutnie, kurki są bardzo, bardzo zadowolone z pastwiska. Ja niestety mniej ze względu na to, że jednak jest wciąż tutaj za mokro. No ale 3 dni i zobaczymy. Dobra, wszystko rozstawione. Jeszcze elektryzator uruchomię. Kurki już tutaj zrobiły, zobaczcie, one są tutaj od godziny. A tutaj, gdzie rozjeździłem traktorem, no to widać, gdzie się zaczyna mokra przestrzeń. Tam sucho. No, nie jest tak, jak sobie to zaplanowałem. Witamy w rolnictwie. Podłączę elektryzator, w sensie już jest podłączony. Wbity jest tutaj, wbite uziemienie. Mam bańkę, na której po prostu stawiam elektryzator, żeby nie stał na ziemi. Ej, słuchajcie, ten rok z przebojami, z tymi kurami, ale to dlatego, że ja bardzo chcę w tym roku Zadbać o te stado. W sensie <laughs> zawsze dbałem, ale tak no naprawdę chciałbym je przestawiać dosyć często. Nie tak jak to robiłem do tej pory na tej jednej półhektarowej działce, ale właśnie po różnym terenie. Tam gdzie będę mógł, będę je stawiał. Dołączę drugie stado, więc sporo roboty mnie czeka. Nie będę ukrywał, że przydałaby mi się pomoc. Jakiś człowiek, który no, pomógłby mi w tych zajęciach, zwłaszcza przy kurach. Niedługo też ruszy ogród. Ja wiem, że on jest niewielki, ale no, praca też przy nim jest. Także tym optymistycznym <laughs> akcentem zakończę ten film, dwudniowy film. Kurki są szczęśliwe, to jest dla mnie najważniejsze. Warunki są jakie są, będziemy musieli się adaptować i chyba to jest słowo klucz, adaptacja, czyli regeneracja i adaptacja, tak? Adaptujemy się do warunków, staramy się regenerować te nasze zasoby, czyli glebę. Tutaj po lewej stronie jest pole wykonane taką klasyczną orką. A u mnie zielony międzyplon. Dlaczego w moim przypadku jest lepiej nie orać pola i dlaczego lepiej jest w moim przypadku zostawić okrywę zieloną na zimę? Jest to bardzo proste, z racji tego, że sposób, w jaki prowadzę uprawy, jest właściwie zeronakładowym sposobem, poza jakimś tam sporadycznym zakupywaniem materiału siewnego, to też bardzo rzadko robię, to nawożenie jest bardzo naturalne. Tak jak w tym przypadku, kiedy mamy zieloną okrywę przez dłuższą część roku, no to po prostu w ten sposób rośliny karmią mikroorganizmy poprzez cukry i w ten sposób ja również zyskuję tą naturalną żyzność. Oczywiście ja nie będę nigdy zbierał plonów takich, jak być może są zbierane po drugiej stronie. Natomiast no, ja nie chcę tutaj przeskakiwać możliwości tej gleby, którą posiadam. I absolutnie i tak jak tam jest orka wykonana, czyli tak zwany reset, no to teraz jaka jest naturalna żyzność tej gleby? No w tym stadium prawdopodobnie bliska zeru i musi zostać uzupełnione składniki pokarmowe w sposób bardziej chyba syntetyczny, tak? Nie sądzę, żeby tutaj ktoś rozwoził obornik. Po prostu i tylko i wyłącznie dlatego tamte rośliny będą rosły.
A tutaj w swój naturalny sposób, naturalna żyzność zbudowana przez to, że ciągle tutaj jest życie przez całą zimę, pomimo mrozów, pogody różnej. Ciągle ten zielony kolor oznacza, że fotosynteza funkcjonuje i buduje nam tą żyzność. Poza tym to, co dzisiaj jest tylko taką króciutką zieloną szczotą, za około 2-3 miesiące będzie już bujnym międzyplonem składającym się w głównej mierze z żyta i z wyki, ale również innych ziół i chwastów, które również budują żyzność gleby, bo to, o czym dzisiaj rolnictwo zapomina, to jest to, że chwasty no, budują tą żyzność gleby. Jakby na to nie patrzeć, mają za zadanie oczywiście okryć glebę jak najszybciej, ale również dostać się do tego podglebia, do tych warstwy, do tych warstw głębszych i stamtąd te składniki pokarmowe udostępniają no wyżej. Także chwasty, tudzież zioła są naszymi sprzymierzeńcami, trzeba tylko potrafić nimi zarządzać i wiedzieć, które tak naprawdę jaką funkcję spełniają. Nie chodzi o to, żeby oczywiście pole zarastało chwastami, bo również ja także chcę zebrać plon. Natomiast nie chcę tej ziemi wyzyskiwać ponad to, co ona jest w stanie dać. A jak wiemy, w Polsce generalnie większość gleb jest glebami słabymi. Tutaj mamy chyba czwarta B, tutaj może dołem, górą piąta klasa, no to jest gleba słaba, tak? Jak słucham nieraz rolników z Wielkiej Brytanii, którzy mówią, że trzecia B to jest słaba gleba, no to sobie myślę, kurczę, na jakich glebach ja gospodaruję. No ale tak jest. Jesteśmy w takim miejscu i w pewnym sensie jest to duży plus, ponieważ możemy się sprawdzić i przetestować to rolnictwo naturalne. Także no na pewno będę wam pokazywał i informował, jak to dalej. Dlatego nie oram, ponieważ nie chcę sobie zamykać tego naturalnego nawożenia, tej naturalnej żyzności, a orka, a zwłaszcza orka zimowa, to jest tak naprawdę jakbyśmy sobie co roku zrobili generalny remont chaty. No, koszty duże, chwilowe zadowolenie, a potem puste kieszenie. Nawet mi się zrymowało, słuchajcie. Także Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale po drugiej stronie jest uprawa chyba pszenżyto, wydaje mi się, ozime. No i powiem Wam, że u mnie jest ciemniejszy <laughs> odcień zieleni. Nie wiem, czy to ma jakiś związek, ale jest ciemniejszy i tam już widać oznaki miejscami chorób grzybowych już na tamtej plantacji. Natomiast na naszym międzyplonie absolutnie nic ponad jakimiś takimi normalnymi zimowymi niedoborami nie dzieje się. Także no powiem Wam, że bardzo mi ten system podoba się z tym międzyplonem ozimym pod tą grykę. Jest tu zostawione 10 hektarów. No i zobaczymy. Po takim międzyplonie i potem gryce jest posiany orkisz i też będzie ciekawe, jak to tam się sprawdzi. Oczywiście wszystko w płytkiej, minimalnej uprawie. Także no zobaczymy.